Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny. O Jezu, muszę się po plecach podrapać. Witam się z Wami w nowym vlogu. Mamy poniedziałek. Ja, słuchajcie, właśnie skończyłam robić live'a. Skończyłam sobie też sprzątać. Robiliśmy live'a poniedziałkowego na Instagramie przy porannej kawce. Kleiłam rzęski. Rzęski nowy model sobie nakleiłam. To jest Sweet Romance. Bardzo delikatny model. On ma taki troszkę mocniejszy skręt. Włosy umyte rano. Pod ostatnim tym filmikiem, vlogiem z randki, shoppingu i tak dalej. O, chodź, Momuniu, chodź, Miuniu, Miuniu idzie. Pytała się któraś z Was, co nakładałam, co używałam do włosów, że one są takie błyszczące i takie piękne. Dziewczyny, używam tak, szampon i odżywkę różne, jak mi się tak trafi. Natomiast myślę, <clears throat> że duża zasługa to jest właśnie tego sprayu z Syoss. Ja włosy nie suszę teraz, tylko one się po prostu same, włosów nie suszę, one schną sobie same po prostu. Testuję sobie też te szampony, szampon, maskę i odżywkę, tą, którą Wam pokazywałam w ostatnim vlogu, właśnie tą z takim efektem laminacji. I dzisiaj rano myłam włosy tym szampon i odżywka, nie pamiętam, tutaj Wam zrobię zdjęcie. Faktycznie te włosy były mocno wygładzone, natomiast jak mi wyschły włosy, spryskałam sobie tym sprayem, to jest taki termoochrona też, bo sobie delikatnie od tego momentu, tak od połowy przeprostowałam właśnie te końce, żeby one takie ładne były. No i tak to wygląda. Piękny błysk daje właśnie między innymi to. No i myślę, że takie produkty, szampony, odżywki z efektem laminacji właśnie, tej takiej tafli na włosach to też właśnie dają, dlatego mogę Wam polecić. A teraz jeszcze się Was zapytam, czy możecie mi polecić jakąś dobrą prostownicę, która wiadomo, że będzie w jakiejś w miarę przystępnej cenie, nie jakieś 700-800 zł, no nie szalejmy, ale jakbyście mogły mi polecić jakąś dobrą prostownicę, która przede wszystkim nie będzie targała włosów, to po pierwsze, a po drugie wiem, że są takie prostownice, które dają efekt jakiejś czegoś na włosach. Są takie z różnymi jakimiś tam wydziwianymi dodatkami, także jak polecicie mi, to super. A tutaj na szybko przyszłam Wam właśnie pokazać, co kupiliśmy w tym Sinsayu. Bo tak mi dzień dzisiaj już zleciał, jest za 20 dziesiąta. Ten live poranny. No i tak, wrócił do domu z nami taki oto skrzacik, a w zasadzie nie skrzacik, tylko ten jelonek reniferek. Co się okazało, on tu ma te teleskopowe nóżki, więc O, możecie sobie go postawić tak albo zwiększyć. Proszę bardzo, fajny. Ten bałwanek, który widziałyście ostatnio właśnie, jak go brałam do rąk, to chciałam go wziąć, ale dziewczyny, on był cały brudny. W tyle był cały brudny, więc wybór padł o, na takiego fajnego jelonka, który będzie sobie stał właśnie koło kominka. Wzięłam dwa kubeczki, ten będzie dla mnie bardzo ładny, duży, fajny i jest leciutki, a mój Stasiu wziął sobie taki zielony. Ten jest cięższy, taki myślę konkretniejszy. Takie o, dwa kubeczki. Zostawię Wam linki na dole do tego wszystkiego, jakbyście sobie chciały zamówić. I teraz widzę tutaj, że ten domek jest pęknięty. Lampionik taki. Tutaj wkładamy tea lighta, piękny taki lampionik, a drugi jest taki do postawienia. Nawet dziewczyny na kominek to będzie ładnie wyglądało, tylko widzę, że właśnie, nie wiem, nie zwróciłam uwagi wcześniej. O kurka, a nie wiem, czy nie będzie tu widać. On jest tutaj po prostu... Sznity poszły, że jak podejrzewam, że jak to gdzieś raz upadnie, to się rozwali, ale jest przepiękny. Swoją drogą ten lizak tutaj jest też z Sinsaya, kupiony jeszcze chyba końcem września. Antosia sobie go stacjonarnie kupiła, jak byliśmy kiedyś tam w sklepie. Także o, takie piękne, piękne te lampioniki. Chyba jeszcze dokupię jeden taki mniejszy, taki malutki. Ładnie to wygląda, także to. No i kupiłam piżamy. Dla mnie, dla Staszka, takie matchy matchy, wiecie o co chodzi. Z mi i Staszkowi mojemu wzięłam takie. Proszę bardzo, krótki rękawek jelonek, spodnie w kratę. Antosi wzięłam dokładnie tą samą, tylko dziecięca ma długi rękawek. No i Lence zamówiłam przez internet, dokładnie tą samą, tylko w rozmiarze XS, bo stacjonarnie były tylko L-ki i XL-ki. Więc mój Staszek, no będziemy, różnica w rozmiarach jest nieduża, a ja lubię piżamę luźniejszą, także wzięłam te dwie piżamki. No i na dobrą sprawę dziewczyny tyle. Co tam jeszcze? Aha, Staszek sobie wzięłam Staszkowi spodnie, ale za duże i domówiłam od razu przez internet mniejsze. I coś jeszcze braliśmy? Chyba nie, chyba tyle. No, w każdym razie zapłaciłam 300 zł, ponad chyba. No te piżamki, powiem Wam, 60 zł. A w domu jak patrzyliśmy na gazetkę Lidla, to też takie świąteczne meczy piżamki 40 zł będą. Ale nie wiem, nie wiem jaki materiał. Ale te mi się podobają, ja w ogóle piżamy Sinsay bardzo lubię. Uciekam, zabieram się za jakieś tam obowiązki, za robotę, postawiłam sobie pranie.
Widziałam, że w paczkomacie mam paczkę do odebrania, a w zasadzie dwie paczki. Zamówiłam sobie kurtkę na Vinted. Także muszę ją odebrać. Idę zjeść śniadanie na razie, bo burczy mi już w brzuchu. Tak. Czy jeszcze coś chciałam Wam pokazać? Chyba nie. Dobra, uciekam. Zabieram się za robotę, odezwę się do Was później. Dobra dziewczyny, ja się zabieram za śniadanko. W ogóle, czy to zasługuje na bicie jedzenie? Kupiłam swego czasu dziewczyny łososia. Nie zużyłam go, on już jest daleko po terminie, niedobry. Ser też tu w ogóle, dziewczyny, zobaczcie. Patrzcie na to. On nie był jakoś dawno otwarty, spleśniały, także to idzie do wyrzucenia. Grzech. No ale dobra. Zabieram się za śniadanko. Moje śniadanko dzisiaj to będzie śniadanko na patelni i już Wam pokażę, co sobie robię. Dziewczyny, wszystko będę robiła na patelni. Tutaj resztki ze śniadanka Antosi. I teraz tak. Robię sobie takie jakby trochę angielskie śniadanko. Inspiracja. Bardzo często jemy co niedzielę to śniadanie właśnie w niedzielę rano. Jadłam coś takiego w Gdańsku, jak byliśmy na wakacjach. Pieczareczki sobie obsmażam na jednej stronie, tak o. Ja lubię pieczarki, więc dam sobie ich troszkę więcej. Tutaj obok pójdzie smażona, dziewczyny, nie wiem czy próbowałyście, jak kupujecie w Lidlu te takie frankfurterki z szynki premium i zawsze je gotowałyście, to polecam Wam spróbować sobie smażoną na patelni. Ja sobie ją delikatnie tak tutaj z jednej strony tylko nacinam. Mi dwie wystarczą. Także to wszystko będzie tutaj smażone na tej patelni. Dodatkowo tutaj jeszcze pójdzie jajko sadzone, jak się to będzie ładnie piekło. Na talerzyk nałożę sobie też jeszcze tego salami, troszeczkę z pistacjami, bardzo dobre. Pokroję pomidorka, ogóreczka. I tak będę jadła. No i słuchajcie, tak wygląda moje pyszne śniadanko. To są śniadania dla mnie. Żadne owsianki, kaszki, racuszki, słodko nie. Musi być konkretnie. Herbatka z cytrynką i jeszcze sobie doleję tutaj taki syrop z czarnej porzeczki. Właśnie ze spiżarni Szubryta. Przepyszne są te syropy. Także, oj, rzadko kiedy herbatę piję, wiecie o tym. Ale z tymi syropami to bardzo lubię. Skończył mi się ten syrop, taki rozgrzewający, typowo zimowy. Tam były goździki, był cynamon, przepyszny, także muszę sobie kupić u Szubryta. A póki co z czarnej porzeczki zabieram i jemy. No i ja sobie zasiadłam, śniadanko, herbatka i dziewczyny, odpaliłam sobie szpilkę.
Powiem Wam, że chciałam iść na to do kina, a patrzę dzisiaj rano właśnie przeglądając Netflixa, że Szpilka jest na Netflixie. Także zabieram się za jedzonko smacznego. Dziewczyny, przyszło mi zamówienie z Shein. Pozamawiałam kilka rzeczy, trochę takich też pierdółków, ale pierwsze co Wam pokażę, zobaczcie na to, strój kąpielowy dla Antosi. Jednoczęściowy właśnie, jest przepiękny. Powiem Wam, że bardzo jej się też spodobał, bo wybierałyśmy go razem przez internet właśnie, także jak tylko przyjedzie, mam nadzieję, że przyjdzie ze szkoły, to myślę, że zmierzy i będziemy widzieć, ale myślę, że jest dobry. Także pierwszy strój, o Jezus, dziewczyny, one tu ma miseczki. Taki piękny, bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Dalej trochę rzeczy takich pozamawiałam też świątecznych, powiedzmy. Jakieś tam naklejeczki i tak dalej, do boksów też i zamówiłam takie, tu jest chyba, kurde, kilkadziesiąt metrów takiego sznurka świątecznego. Będzie ładny do zapakowania właśnie boksów. Wzięłam sobie taki piękny pierścionek, powiem Wam, bardzo mi się podoba. Z czerwonym oczkiem, srebrny, srebrny, no sztuczna biżuteria, ale bardzo ładny. Ten czerwony, piękny, podoba mi się. Później mamy tak, case'a na telefon. Wzięłam specjalnie, szukałam czegoś właśnie, co by miało tutaj, o widzicie, żeby nie wypadło z ręki. Aczkolwiek z której strony to jest? To mogłoby być tu bardziej, z tej strony. No dobra, no taki przeźroczysty, zwykły case. Tutaj chyba miałam jeszcze jakiś chyba inny. Zobaczymy. Dalej, szczotka. Patrzę na godzinę, jest godzina 12. Czekajcie. Szczotka do ulizywania włosów, wiecie o co chodzi. <laughs> Takie właśnie do ulizania. Panterkowa, o taka. Myślałam, że troszkę to tu będzie takie. No dobra, szczotka jak szczotka, słuchajcie, szału nie ma, ale to kosztowało, no nie wiem, może z 2-3 złote. Wzięłam sobie, dziewczyny, taką lampę, o taki panel na ładowareczkę. Powiem Wam, że odpalałam to już, do tego jest oczywiście tutaj statyw, z myślą, że jak pomalujemy pokój, to z lewej strony toaletki, jak jest ściana, będę się po prostu z boku doświetlać i powiem Wam, że odpalałam już tą lampę i ona ma naprawdę mega moc. Z takim tutaj pilocikiem, spoczko. Bez, to się tu nie wymienia, to jest taki po prostu jakieś ledy pewnie pod spodem są, ale daje hardkorowo, powiem Wam. No i do tego jest jeszcze statyw i to kosztowało akurat, chyba było tutaj najdroższe, bo tak z 70 zł chyba zapłaciłam za ten statyw z tą lampką. Także zobaczymy. Dalej, dużo pierdół.
Tutaj mamy naklejki świąteczne. Dziewczyny, ja tego typu rzeczy będę, jakieś tam będę właśnie paczuszki robić, czy coś takiego, to sobie zamówiłam. Nożyczki ogromne, patrzcie jakie duże, konkretne. U mnie nożyczki giną na potęgę. To będą takie typowo moje, powiedzmy, kuchenne, wiecie o co chodzi. Ale czuć w ręce, że są solidne. Także nożyczki. O, tutaj jest drugi case. Też jedno przeźroczysty. Co to za case'ik? No, taki zwykły, dziewczyny. O, najzwyklejszy taki. Tutaj jeszcze tą folię się ściąga. No, dobra, czekajcie, to się... Tutaj jest jeszcze folia na tym, także można ją ściągnąć. Dobra. Jest jeszcze jeden. Ale wiecie, co Wam powiem? Chyba nie... Bo wiem, że zamawiałam, wrzucałam do koszyka case'y i na Sheinie, i na Temu i koniec końców nie wiem, gdzie pozamawiałam. Albo już tak po prostu poszło. O, ten mi się bardziej podoba. Jest miększy ten niż ten. Ten jest taki sztywny. Ten jest taki bardziej ok. Nie mogę teraz gadać. Zimowy. Mam czarnego iPhone'a, więc taki case'ik będzie ok. Myślałam, że coś idzie. Metr. Mój metr jest trochę potargany. Wrzuciłam do koszyka, ale nie spodziewałam się, że to jest takie, wiecie, no takie cieniusieńkie. Taki zwykły metr krawiecki. Fajny. Leciutki, ale taki gumowy, taki śmierdzący trochę. Co jeszcze tutaj mam? To później mamy naklejki z polskim napisem dziękuję i to będą, dziewczyny, naklejki na boksy świąteczne, tak mi się wydaje. Później naklejki na świeczki. Wesołych świąt, też polskie takie naklejki z napisem Wesołych Świąt. W zeszłym roku zamawiałam tego typu naklejki na po prostu gdzieś tutaj w tych drukarniach i tak dalej. Wychodziły dużo drożej niż te. O, długopisy, które wypadły, które też będę dorzucać do boksów świątecznych. O, świąteczne długopisy. Dobra, tu ich jest więcej, bo powypadały. No, jest ich. Także rozwaliło się. Mam nadzieję, że wszystkie piszą. Dobra. No i tutaj na koniec. Tutaj są jeszcze jedne te naklejki. Na koniec opaski. Aha, to dla Antosi, bo te opaski są z kapibarą.
Jedne takie z ząbkami, fajne. No nie wygląda to uroczo. Powiem Wam, że bardzo fajne, bo i nie ciśnie tutaj na tym, na głowie. A drugi model to jest taka. O, fajne, fajne, fajne. A i jest jeszcze grzybyczek, bo zamówiłam tą szczotkę i taki grzebyk. Miałam taki grzebyk, ale mi go Lena gdzieś wzięła i nie wiem, gdzie jest. O, widzicie, z tym takim szpikulcem, nie? Do przedziałka, proszę bardzo. I tutaj nawet taką mam blokadę, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Panterkowy do kompletu. Także to by było moje zamówienie z Shein. Takie pierdoły. Aha. I przyszło jeszcze folia bąbelkowa. Myślałam, że jej trochę więcej będzie, ale taka o, do zabezpieczenia, nie wiem, jakiś świeczek czy coś tam będę czasem wysyłać, to żeby tak o, dorzuciłam. No i to by było na tyle. Także spoko rzeczy, tanioszka. No i mamy prawdziwą jesień, pada deszcz. Co prawda powiem Wam, że nie ma jakoś zimno, bo jest 10 stopni, także jak dla mnie to jest spoko. Tylko że właśnie nie ma słońca, pada, jest ciemno, dlatego tak jest po prostu nieprzyjemnie. Jadę po Antosie do szkoły, a później jedziemy do tej przychodni. Też od razu odbiorę Lenkę, bo pada deszcz, a na autobus bym musiała trochę czekać, więc przy okazji jak ją zarejestruję na tą fizjoterapię, pewnie prywatnie, na pewno prywatnie i w międzyczasie może też ją gdzieś zapiszę na to NFZ, bo mamy to skierowanie, bo no terminy, ja nie wiem z czego to wynika, serio. Czy brakuje specjalistów, czy przez to, że są te takie limity na NFZ, czy co? Nie wiem, dziewczyny, jak wy myślicie, dlaczego takie długie terminy są teraz do specjalistów, w ogóle do jakiegokolwiek lekarza? Ja stara nie jestem, słuchajcie, no 4 dychy, no dobra, ale nie jesteśmy jakieś stare. Ja pamiętam czasy, kiedy się do lekarza rejestrowało, do jakiegoś w ogóle takiego, wiecie, specjalisty i się z tygodnia na tydzień dostało. Do ginekologa z dnia na dzień mogłeś się zapisać, mogłaś się zapisać, a teraz przerażające to jest. Przyszła mi ta kurtka z Vinted. Zamówiłam sobie od takiej jednej dziewczyny, ona jest z Zary, powiem Wam, że fajna, taka właśnie duża. Później Wam może pokażę. Na razie jedziemy. Skupiam się na drodze, bo pada.
Te są ładne, te takie jakby perfumowe.
Te weźmiemy. Nie, no, mogę te?
Pokaż. No, duże są.
Ja też chcę na choinkę.
No dobra. Tu są takie, a tu są takie. O, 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 o.
Ej, a mi weźcie to dla taty.
Tacie. No.
Weźmiemy dla tatusiu.
Pokaż. Tak, weźmiemy. Dobra.
To też jest skóra.
O, a lęce może takie do pokoju?
Już mi nie wiem, czy ja nie chcę tego.
Nie.
Nie, to jest brzydkie.
No. Te są śliczne.
A ja mam...
Bierzemy, no. Śliczne. No, ale większych.
To są duże.
Dzień dobry, dzień dobry, <laughs> dziewczyny. Witam się z wami we wtorek. W ogóle sobie zapomniałam. Wczoraj mnie tak olśniło po 14, żeby zapytać się Gabrysi, kiedy ja mam paznokcie, bo coś mi się kojarzyło, że coś z ósemką w dacie. I się zastanawiałam, czy 18, czy 28. I się okazuje, że dzisiaj właśnie i jadę na paznokcie, także wczoraj dobrze, że się upewniłam, bo pewnie bym, kurde, pierwszy raz w życiu nie pojawiła się na wizycie, nie dając znać wcześniej. No ale i tak później gadałyśmy z Gabrysią, także i tak by wyszedł temat. No, więc jedziemy na pazurki. W trakcie jazdy zastanawiam się, jakie sobie zrobić, bo ja zawsze wymyślam na ostatnią chwilę u Gabrysi w gabinecie, w salonie, nie planując niczego tam wcześniej, ale bardzo mi się ta czerwień podoba. Któraś z Was się mnie pytała, co to jest za lakier. Sorry, nie wyciągnęłam go jeszcze, bo on jest u góry na szafie w pudełku i po prostu muszę wyciągnąć i sprawdzić, jaki dokładnie, to Wam najwyżej dam znać, a w tym komentarzu tej dziewczynie odpiszę i go przypnę. Piękna jest ta czerwień, taka właśnie bardziej jaskrawa, ale wiecie co, chodzi za mną coś takiego nieklasycznego. W tym sensie, że nie jeden kolor, tylko może jakiś wzorek, coś takiego, coś walniemy, nie wiem. I konkretnie się zastanawiam, czy tak zostawić takie krótkie, czy przedłużać. Także takie dziewczyny dylematy po prostu, wiecie, wagi państwowej, mówiąc ironicznie.
O kurde, tu jakieś drzewo spadło na drogę. Nie chciałabym w to wjechać. No więc tak, a mamy godzinę 8:43, więc wyjechałam wcześniej, bo muszę wstąpić do Sinsaya i coś załatwić, pokupować trochę dodatków do kuchni na prezent. Więc właśnie wcześniej sobie pojechałam. No. I w ogóle, wiecie co, z rana ja już posprzątałam chatę, zapaliłam w kominku i nawet przygotowałam kotlety drobiowe, że jak wrócę, to tylko będę je smażyć i fryteczki do tego. No, także tak pracowicie. Dobrze, jedziemy i coś tam Wam później pokażę. <clears throat> Może nagram właśnie jeszcze coś do tego vloga. No dobra dziewczyny, kończymy tego vloga. Ja już jestem po prostu padnięta. Mamy godzinę 22. Ja właśnie skończyłam pracować na dobrą sprawę na dzisiaj. Poodpisywałam na wszystkie wiadomości u dziewczyn na SiarkaShop. Jutro czeka mnie dzień taki intensywny też właśnie pakowanie tych przesyłek, generowanie etykiet, no i ogólnie związane z SiarkaShop. Pazurki miałam Wam pokazać, koniec końców nie pokazałam, ale pokażę Wam może jutro, jutro myślę, że zacznę też nagrywać vloga i Wam pokażę w świetle dziennym, bo ciężko jest złapać ten efekt. Pierwszy raz mam na paznokciach ten tak zwany efekt kociego oka z fioletem. Piękny jest, bardzo mi się podoba. Tak sobie myślałam, a może coś zaszaleję, jakieś wzorki, pierdołki. No i koniec końców został ten efekt, ale mi się podoba. No nie widać tu teraz tak strasznie, ale jest ładny. Podoba mi się. O, już mi się ziewa. W kominku paliło się. Szyba się po prostu tak ufajdała, że masakra. Jutro rano jak będę odpalać kominek, to będę musiała ją wyczyścić. Dziewczyny, mamy minus 5 stopni u nas. Jest zimno w ciul. No ale taki czas, taki czas, także nie ma co rozpaczać. Idę, uciekam. Chciałam się tylko z Wami pożegnać, żeby właśnie tutaj tego vloga zakończyć, także idę robić sobie demakijaż, idę sobie zrobić kąpiel i jeszcze pewnie, znając siebie, zasiądę chwileczkę przed jakimś serialem, te Kardashianki dalej oglądam. Natomiast na live'ie wczorajszym poleciłyście mi Chyłkę na playerze, także pewnie będę ją też oglądać, bo ja lubię takie klimaty.
Dobrze. A w ogóle dziewczyny przyszły mi w końcu te buty. Czekajcie, ja Wam pokażę. Jeszcze teraz Wam pokażę. Dobra, pokażę Wam tu. Słuchajcie, przyszły mi w końcu. Boże, słuchajcie, te buty szły do mnie prawie miesiąc czasu. Drogą lądową. Ja je kupiłam na Temu. Bardzo podobne, takie zbliżone buty widziałam między innymi u kilku gdzieś tam influencerek jakichś na Instagramie mi się wyświetlały takie jakby kowbojki ciężkie, czekoladowe z takimi sprzączkami. W tyle są gładkie, nie są ocieplane, z takim jakby trochę kwadratowym noskiem. I muszę Wam powiedzieć, że są zarąbiste. Natomiast słuchajcie, na Temu zrobię Wam tu zdjęcie, wrzucę Wam tu gdzieś. One były na modelce tak zwanej, pokazane tak, że noga była taka szczupła i tutaj, tu ogólnie w tym miejscu były takie właśnie fajne, luźniejsze. No, a nie są takie. Ogólnie nie są mi dopasowane jakoś bardzo. Jest taki lekki luz, nie są ciasne. Natomiast miałam ogromną nadzieję, że będą jednak tutaj w łydce troszkę luźniejsze, żebym taki fajny luzik miała. Także będę robiła jakąś fajną, myślę, jutro stylóweczkę. Na Instagrama wrzucę, bo mam wizję, dziewczyny. Jakiś fajny, długi sweter, taki a la tunika, rajstopy, ciężka kurtka i te buty. Mega, podobają mi się. No i one są jeszcze ogólnie na stronie dostępne, na tej aukcji w Temu, dostępne w kolorze czarnym. I dziewczyny kosztowały 70 chyba parę złotych, a praktycznie takie same widziałam na obuwie chyba, czy na Born to Be, na tych takich stronach polskich za 400. Dziewczyny, masakra, masakra. To jest taka fajna, miękka ekoskórka, dosyć szeroka jest tutaj ta cholewka. Plusem jest jeszcze to, że tutaj jest jakby takie rozszerzenie, że jak macie grubszą łydkę, to tutaj sobie tą górną sprzączkę odpinacie i są dobre. No dziewczyny, deal życia. I dlatego właśnie ja lubię szperać po takich stronach jak Temu, AliExpress i Shein, bo można naprawdę zarąbiste rzeczy wyłapać. I muszę Wam powiedzieć, nie wiem, myślę, że może wiecie, że właśnie większość rzeczy jest robione made in China. I na tych stronach typu Rene, Born to Be i tak dalej, oni to wszystko zamawiają z hurtowni. Między innymi taka hurtownia Ptak, chyba w Łodzi, czy gdzie to tam jest, takie wielkie centrum właśnie hurtowników i tak dalej. I większość towaru to jest made in China. Także jak jeszcze nie zamawiałyście na Temu, Shein i AliExpress, to spróbujcie. Płatności są bardzo fajne, bardzo bezpieczne bym powiedziała, bo możecie albo za pobraniem, albo możecie po prostu przelewem. Ogólnie to nie jest to, co było lata temu, że człowiek się bał zamawiać na takich stronach. Także o, ja takie mam buciki. Będę robić jutro jakąś stylówkę na Instagrama. Dobra, idę.
Idę się kąpać. I chyba nie, chyba pójdę spać, bo już mi się ziewa. Także dobranoc. Linka Wam zostawię do tych butów. Kurde, telefon mi wypadł. Wypadł mi z ręki telefon, <laughs> stukłam sobie nogę. Zostawię Wam linka do tych bucików na dole, ale musicie się liczyć z tym, że one długo idą. Bo ja jak je zamawiałam, nie dopatrzyłam, że jest to wysyłka drogą lądową. I one mi szły bardzo długo. Ja je chciałam początkiem jesieni. No, ale to teraz. A i w ogóle kupiłam sobie też na Temu, czy tam na Sheinie, takie wyższe skarpety właśnie. Takie, żeby troszkę wystawały nad te botki właśnie na rajstopie. Także na pewno Wam pokażę tutaj też. Dobra, uciekam. Życzę Wam dobrej nocy.